Siema, witam Was w kolejnym dniu daily. Dzisiaj sobie startujemy z wyjścia na dwór, bo idziemy sobie odebrać książkę, więc zostawcie subika, tutaj macie czerwony przycisk, kliknijcie go tam na dole i zapraszam Was do oglądania mojego zarąbistego daily. Otworzymy sobie autko. Oczywiście <laughs> nie będę go prowadzić, bo nie mam prawka, a będę jako pasażer na gapę. Dobra. Książka, jaką sobie odbiorę, będzie FNAF Srebrne Oczy, bo aktualnie tylko mi jej brakuje. I chcę Wam podziękować za taki zarąbisty odbiór mojego filmiku z tej kłótni. O. I dzięki, bo <laughs> MONSTI zawsze wychodzi na plus, a ta druga strona będzie nadal atencjuszem. No, mam z tego beczkę. Dobra, ja robię cięciucho, bo stary idzie. Może zrobię jakieś takie przebitki jazdu autem, więc ZW.
Preview. Demo version. Preview.
Dobra, idziemy na Empik. Idziemy odebrać sobie książeczkę. Wbijamy. A tu już świątecznie. Teraz, o, tutaj jest CCC. A Empik jest gdzieś tam dalej. Ja tam ze vloga robię pierwszego, na którym będzie widać mi stópki. O, idealna rzecz dla stópkarzy. Dobra, tutaj jest Empik. O!
Samego odbioru nie nagram, bo nie pamiętam kodu. Dobra, przyczajka zrobiona. Tutaj są płyty, gry, książki. Kolejne płyty. Są jakieś ciekawe. To. Nie ma. Dobra. Ja idę sobie odebrać moją książeczkę. Więc EZW. Dobra, guys, mamy książeczkę. Książeczka wygląda tak. W domu powiem wam coś lepiej o tej książce. Będę mieć ją na święta. Sobie trochę poczekam, a sobie ją przeczytam. Mam dwie inne komiksy z tej gry, ale tego mi brakuje. Więc ja jeszcze jadę sobie do sklepika, do Kauflandusa. O, mój stary. I widzimy się w domu i zrobię tam końcową recenzję tego dnia. Guys, mam trudny wybór. Nie wiem, które wybrać. Jest tego tyle, że nie wiem, co wziąć. Kusi mnie ten Monster, ale po recenzji jednej osoby niby jest niedobry, a nie chcę wydawać pewnie 4 zł na coś, czego mi nie będzie smakować, więc mam do wyboru to, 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 tego, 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 a to jest, nie wiem, jak ten smakuje, ten jest ohydny, a tutaj mnie nie stać. Dobra, więc... A tutaj też są jeszcze jakieś. Nie doceniam was, przepraszam. Zapominam o was. O, jaka malutka buteleczka na kacucha. Jakie bobo. Lol. Jezu, to jest ohydne, nie biorę tego. Więc... To jest klasyczny. Nie, to jest seks, to nie. Bo same to będą seksy. My seksu nie chcemy. To... Sobie wezmę tego. GBS-a dzisiaj nie będzie, ale jest filmik związany z GBS-em tutaj w karcie będzie. Ferrero. Ale big jaja. <laughs> O.
Freddy. O, tutaj. Jajeczka. Co mnie to skamuje, bo ja biorę na przykład 3 albo 2. To powinna być taka cena chyba. Bo ja się nie znam, tylko płacę więcej. O wow. Tak wygląda mój paluszek już. Lol. Coś tutaj ciekawe. O, duszki. Duszki są najlepsze. Dobra, to są wody. Zaraz mi odejdą wody. Dobra. Coś tutaj ciekawego jest w Kauflandzie. Bo jestem w Kauflandzie aktualnie. Dobra, ciperki, ciperki. Muszę szukać starego, bo mi spierdolił. Poszedł po mleczko. Uuu. Właśnie mam. O, jakiś pan. Różowy monster taki męski. Trzeba go do lodóweczki wsadzić. A, o, elo. Właśnie, tutaj macie zdjęcie, na którym widać moje czoło. I powiedzcie, czy ono jest duże. O, kubecki. Smycki nici. O, tutaj jeszcze takie do czegoś. O. Prawie że dział kuchenny. To dla women. <laughs> W karcie macie filmik, o co chodzi. Dobra, więc ja robię cięciucho. Jednak po prawie godzinie wracałam w końcu do domu. <laughs> I dobra, tak właśnie zakończam ten dzisiejszy odcinek vloga. I w tym dniu wydarzyły się dwie rzeczy. Pójście do sklepu i kupienie Monstera. Oto mój Monster. Książka jest spakowana tam jako prezent i nie mogę jej też czytać. Ale mogę w skrócie powiedzieć, w sumie każdy już to wie, o co chodzi z tą książką. Tylko ja jestem taką zacofaną osobą i czytam dopiero tą książkę, raczej komiks, bo mam dwa inne. I ten komiks składa się z 13 rozdziałów i ma tam 200 parę stron. A i czemu mam takiego monstera, a nie innego, czyli tam był różowy?
A to dlatego, że jak mogliście zauważyć na fragmencie filmu biorę różowego Monstera. I po cięciu, jak byliśmy na dziale kuchennym, to mój tatuś stwierdził, że nie ma pieniążków i zapomniał karty, więc musiałam odłożyć mojego Monstera. I po wyjściu z Kauflanda jednak miał pieniążki. Się musieliśmy wrócić, zrobiliśmy małe zakupy i wziąłem tego samego Monstera, czyli różowego, ale po czasie stwierdzam, że lepszy byłby taki zimny z lodówki, więc jest teraz taki. I ja zakończam tego vlogmasa. Widzimy się jutro. I zostawcie suba, taki czerwony subik tam na dole. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, siema i elo.